Dzień dobry Państwu, dzisiaj pokażę, jak podłączyć silnik z pralki pod 220, 230, po prostu pod prąd w domu, w gniazdku. Szybko na temat. Tutaj, jak widać, kabel szary. Z tego brudu zrobił się czarny, ale to jest kabel od jednej szczotki. On sobie idzie, idzie, idzie tu do pinu numer 2. Tutaj kabel z drugiej szczotki powinien być szary, na brudny czarny. On sobie idzie i idzie sobie zaraz obok tego, wychodzi tu, idzie pod tym do pinu numer 3. Ten brązowy kabel jest z jednej cewki, czerwony jest z drugiej cewki. Tu proszę, nie mam jak pokazać. O, jedna cewka i druga cewka. I co zrobić, żeby taki silnik działał? Najpierw zajmiemy się kablem masowym, czyli ten kabel idzie tutaj w tą dziurę. Z tego jest wyprowadzony kabel masowy i jego podpinamy pod obudowę silnika. U mnie to jest tutaj tak zrobione. Podpinamy pod obudowę silnika. Dwa kable tutaj z prądu. Jeden podpinamy pod jedną szczotkę, czyli pin 2. U mnie jest to kabel niebieski. Jeden podpinamy pod jedną szczotkę, a drugi, czyli kabel brązowy, podpinamy pod jedną cewkę, czyli ja zrobiłem ten pierwszy, czyli tutaj on idzie, ta szczotka, to jest jeden kabel prądu i jedna cewka, która idzie tam do środka. To jest kabel z cewki, on idzie tam do środka. Te kable nas nie interesują i te kable też nas nie interesują. To jest taka prądniczka, ona wysyła sygnał do programatora, my nie mamy programatora, to nas nie interesuje. Te kable dwa nas też nie interesują, one sobie idą tu, ale my je zostawiamy, nie ruszamy ich. Po prostu szukamy kabli, które idą do środka. Które idą do środka silnika, czyli te dwa. I tak jak mówiłem, jeden od prądu podłączamy sobie pod jedną szczotkę, u mnie jest to pin numer 2, a drugi od prądu podpinamy sobie pod jedną cewkę, u mnie jest to kabel czerwony. Później musimy zmostkować, jak widzicie, drugą cewkę, czyli kabel brązowy u mnie, z drugą szczotką, czyli tutaj, z tą o, co jest pin numer 3. Patrzcie, raz, dwa, trzy, tamten taki czarny kabel z tyłu, znaczy on powinien być szary, ale jest brudny. Tam, czyli ten trzeci mostkujemy z jedną cewką, w moim wypadku ten pierwszy. I wszystko będzie działać, zaraz to pokażę. Włączymy.
Proszę zobaczyć. Wszystko działa tak jak powinno. Nie mam potencjometru nigdzie, jest zwykły kabel, dlatego on ma jak najwyższe obroty. Ale będzie dobrze, coś się z niego wymyśli. Dziękuję wszystkim za uwagę i trzymajcie się do następnego odcinka.